Hej, hi, hello, wspaniali! Mam nadzieję, że u Was wszystko dobrze. W dzisiejszym filmiku zobaczycie praktycznie tylko i wyłącznie jedzenie, bo będę miała dwa śniadania. Jedno śniadanie jest dla mnie, drugie śniadanie natomiast jest w gronie rodzinnym. Zobaczycie wszystko na filmie, nie będę więcej mówić. E, oraz pokażę Wam również, jak przygotowuję sobie zupkę krem do pracy. No to co? Lecimy z tematem.
Savannah, I'm coming home, Savannah. We'll never be alone.
Nie wiem, skąd mi się to wzięło, żeby zrobić coś do jedzenia na słodko i na śniadanie z dynią. Czasami kreatywność w kuchni bierze górę. I wymyślam coś innego, nowego, jak tylko mam na to czas oczywiście. Tym razem dynię ugotowałam, albo lepiej powiedzieć rozgotowałam, tak żeby była mięciutka do ugniatania widelcem. Jestem na delikatnej redukcji, także kromki chleba postanowiłam przeciąć jeszcze na pół, żeby były super cieniutkie, jak najcieńsze, jak to tylko możliwe. Następnie do dyni dodałam cynamonu i miodu i podsmażyłam jeszcze trochę dłużej, żeby ten miodek zrobił się taki delikatnie karmelizowany. Chleb zamoczyłam sobie w jajku i usmażyłam bez tłuszczu na patelni, a dynię użyłam praktycznie jako dżem na tostach. I było yum.
Lion's gonna come, the birds have just begun. We will always take a stand for the people, for the land. Let's go back to when we were young. For the animals we stand. Let's go back to when trees were swung. Kids across the land. Savannah, I'm coming home, Savannah.
Próbuję przygotować dwie rzeczy. Jedną z nich jest y, śniadanie, a drugą z nich jest um, najprawdopodobniej mam ochotę na zupę jakąś, którą będę mogła sobie przygotować na kilka dni, żebym miała do pracy. Wyciągłam wszystko praktycznie, co mam z lodówki i będę kombinować.
I'm coming home, Savannah.
We'll never be alone, Savannah. The beauty.
W końcu postanowiłam, na śniadanie będziemy mieć truskawki, roszponkę, rzodkiewkę, croissant, krakers, boczek i jajka. Natomiast do pracy zrobię sobie zupę pomidorową z bazylią, lubczykiem. Oczywiście sól himalajska z jedną kostką bulionu do każdej porcji. Smażone na oleju kokosowym. Tu mamy pomidorki i z chlebem tostowym. I na boku później jabłuszko. Więc to sobie przygotuję na kilka dni do pracy jako zupkę. I będzie też łatwa właśnie do zabrania, przenoszenia w moich plastikowych pojemniczkach. Myślę, że na pierwszy posiłek w pracy będę miała właśnie taką zupkę krem z pomidorów, a na drugi posiłek ym, gotowe sushi. Sushi, całe takie opakowanie czterysta gramów pokazuje mi na tyle, że czterysta gramów to mamy sześćset kalorii. Ja tak oscyluję pomiędzy trzysta a czterysta kalorii na posiłek jeden w tym momencie, więc to sushi całe będę miała po prostu na dwa dni. Dzisiaj jest niedziela, ktoś tam w pokoju, jak możliwe, że słyszycie, szaleje z muzyką. E, dlatego też jest dzisiaj mój meal prep na przyszły tydzień. Mamy tak. W poniedziałek idę jutro do pracy, więc mam pomidorową z tostem i z jabłkiem. To będzie na mój pierwszy posiłek. We wtorek pracuję z domu, więc tu mam już przygotowaną w talerzu od razu. We środę znowu idę do pracy i we czwartek i w piątek mam urlop, ale mam już przygotowaną zupkę, bo we czwartek jadę do Krakowa pozałatwiać parę spraw. Mam, mama. Mama Maria Dzisiaj się aż ubrałam pod zupkę pomidorową. Zmiana planów, ponieważ zrobiło się nas trochę więcej, więc na śniadanie zrobimy... Zrobimy taki mały e, szwedzki stół. Taki typ jedzenia lubię chyba najbardziej, jak każdy sobie po prostu może powybierać to, co chce, to, co komu pasuje i to, co lubi. Mój braciszek mnie bardzo kocha.
Lions roaring in the morning sun, searching for a
Na naszym szwedzkim stole pojawiły się same dobroci, takie jak serduszkowe, jajko sadzone, boczuś, roszponka, rzodkiewka, croissant, krakersy. Mieliśmy jednego croissanta do podziału, bo nie przewidzieliśmy y, tej sytuacji. Krakersy, różne sery, orzechy, owocki. I jak oglądaliście wcześniejszy vlog z Kiczery, to część po prostu jedzenia, um, jaka nam została po pikniku, e, została właśnie wykorzystana na tym szwedzkim stole.
Savannah. We'll never be alone, Savannah. The beauty of the world, Savannah. Let's all take a whirl, Savannah.
Dziękuję Wam bardzo za czas spędzony ze mną. Życzę Wam cudownego dnia, wschodu czy zachodu słońca. No i do zobaczenia już wkrótce. Pa!
The birds have just begun.
Pa!
Voices in my head. Let's go back to.